Jaki plan B, jeśli zaczną was banować, a Allegro wam nie rynki zagraniczne?
To jest pierwsza podstawowa sprawa. Czy Manubia jest legalny?
Czekaj, bo ktoś pytania nie ma. Nie słychać głosu.
Pytanie było, jeszcze raz powtórzę, jaki jest plan B, jak, jak Allegro was zbanuje, czy rynki zagraniczne?
E, znaczy tak, no powtarzam. Allegro jest jednym z graczy, jednych, który chcemy monitorować na polskim rynku. E, jednak dużo bardziej nastawiamy się na rynki zagraniczne, niemieckie, brytyjskie, bo tam mamy już w tym momencie powiedzmy ambasadorów, którzy pomogą nam wprowadzić naszą markę na, na rynek. No i Stany Zjednoczone tam. Potem Web A P I eBaya jest gigantycznie bardziej rozbudowane. Tam jesteśmy w stanie generować takie raporty, że nawet sobie tego nie byłem w stanie myśleć.
Czy mógłbyś powiedzieć coś więcej o tym, dlaczego promocja za pomocą Facebooka była pomysłem nietrafionym?
Jasne. W ogóle tak, kolega tutaj zapraszam potem po wizytówkę, bo to jest pierwsza z zabaw. Jeszcze są dwa ukryte slajdy. Jeśli ktoś zgadnie, jakie są to pytania, to otrzymuje czternastodniowy kod do testów Manubii. A co do Facebooka. Hmm, Dlaczego? Przede wszystkim osoby, które zajmują się handlem, nie mają czasu na korzystanie takiego czynne z Facebooka. Raczej skupiają się na tym, że trzeba obsłużyć klienta, a nie na to, żeby zaglądać na Facebooka. Druga sprawa, przyznanie się. Jednak społeczność e-commerce'owa może jest gigantyczna, ale ci najwięksi gracze są jednak znani z imienia i nazwiska. Ich pracownicy także mają konta na Golden Line i komentowanie publiczne na Facebooku nie byłoby dobrze widziane, bo wtedy wiadomo, że znaczy dla nas byłoby to super. Wtedy ich konkurencja widzi, o, oni nas pewnie obserwują, to my poobserwujmy ich. No ale niestety oni jednak przewidzieli, nie, nie wypowiadamy się publicznie, bo to jest nasza tajemnica.
W sumie mam takie pytanie, produkt bardzo fajny, natomiast powiedz mi, jak chcecie się spozycjonować? Czy to są raczej duzi gracze, czy, czy drobnica, która, która w sumie też mogłaby być wsparta dosyć ciekawą informacją o konkurencji?
To tak, jedni i drudzy. A już rozbudowując bardziej. Dla dużych graczy jest to idealny sposób na podejrzenie tego, co robi konkurencja. Jednak śledzenie trendów sprzedażowych jest ważne i dla małych, i dla dużych. Nasza promocja będzie szła dwutorowo. Póki co raczej skupiliśmy się na zbudowaniu świadomości marki wśród, wśród ogólnie pojętych guru, powiedzmy, polskiego światka e-commerce i, i, i startup. Dopiero teraz będziemy wychodzić na szerokie wody, pokazując się, nie wiem, w takich pismach jak Chip, P C World, w miesięczniku C R N, to to nie, nie, nie chcemy się stargetować tylko na dużych albo tylko na małych.
Kto jest waszą konkurencją?
W tym momencie identycznego w sensie serwisu nie ma. Jest serwis, który się nazywa Fortuna jeden, ale to jest zupełnie inna działalność tak naprawdę.
A za granicą? Dla eBaya na przykład?
Dla eBaya w jakim kraju? Bo na przykład w Niemczech żeśmy się doliczyli szesnaście.
W Stanach.
W Stanach Zjednoczonych jest tego jeszcze więcej. Nie, nie oszukujmy się, dlatego Stany Zjednoczone odkładamy sobie na jako ostatni punkt eBayowy. W Niemczech i w Wielkiej Brytanii posiadamy kontakty, które pozwalają nam startować z działaniami P R-owymi. W Stanach Zjednoczonych jeszcze takiego, takiego nie mamy.
To w czym jesteście lepsi, jak chcecie wystartować?
Mm. To jest pytanie, które powinno się znaleźć na slajdzie, ale cholera nie pomyślałem o tym. W czym jesteśmy lepsi? W tym, że dużo narzędzi jednak nie wykorzystuje całego potencjału Web A P I, które jest cały czas rozbudowywane. My chcemy na bieżąco, my nie chcemy odkryć koła na nowo. My chcemy wykorzystać to koło i zbudować Mercedesa.
No nie boicie się, że Allegro samo zrobi taką usługę dla swoich klientów?
Allegro de facto już ją świadczy dla super sprzedawców.
No właśnie.
I cały czas pozostaje w tyle, jeśli chodzi o ilość danych, które przerabiamy. Jeśli zrobi, jeśli, jak widać, jest.
Bo nie ma w tym biznesu, no.
Jeśli będą chcieli was wykupić, to jaka cena? Ile zer?
Nie, nie, nie zastanawialiśmy się nad tym, chcemy jeszcze się chwilę pobawić, spokojnie.
Czy jutrzejsza wygrana w Totka wystarczy?
dwadzieścia jeden milionów, ale to chyba za same Allegro, bez eBaya.
Nie, za was. Żeby was, żeby was kupić i włączyć do grupy Allegro.
Za nas. Nie zastanawialiśmy się, jeśli zadzwoni Allegro, to będziemy rozpatrywać.
To mało, wiesz, to mogli wyciąć jednym ruchem i sobie, wiesz, drugi dzień zrobić.
Jak wygram, też zadzwonię.
Cieszę się.
E, jeszcze do pana pytanie. Kwintesencją, tutaj, tutaj. Kwintesencją biznesu jest produkcja. Czy nie myśleliście, bo wy działacie na poziomie handlu, czy nie myśleliście o tym, żeby porównywać takie same produkty różnych producentów i handlowi dać znać, że macie na przykład, tam pokazywałeś jakiś komputerek, że taki się sprzedaje, tu taki, a tu taki. Czyli porównujcie parametry jednego drugiego i podajecie, ten jest lepszy o takich samych parametrach. Może to by był inny, lepszy biznes.
Znaczy to chyba nie do końca tak, bo to, że komputer może mieć lepsze parametry, to nie znaczy, że będzie się lepiej sprzedawał. My dajemy, pozwolę się cofnąć. My dajemy informację. Jest Asus K pięćdziesiąt I P T C C i Boże, i coś tam jeszcze, jakieś dużo liczb. I on w miesiącu grudniu sprzedał się w dziewięćdziesięciu dziewięciu sztukach. Dodam, że on w listopadzie u tego samego sprzedawcy sprzedał się bodajże w czterdziestu trzech sztukach i też był jednym z najlepiej sprzedających się modeli. I to jest chyba informacja, która świadczy już o tym, że trzeba przewidywać. Skoro u niego się sprzedaje dobrze, ja mogę od dostawcy zamówić dokładnie ten sam model I też go oferować. Nie wiem, czy to jest związane z tym, że pojawia się na rynku jakiś test, który on wygrywa, tego nie sprawdzałem. Może jest jakiś nagrodzony komputer komputerem roku. To już trzeba by zbadać, dlaczego tak jest. Ale jest pewna tendencja i wykorzystywanie tendencji do inteligentnego wprowadzania nowych produktów jest właśnie tym, czym Manubia chce dać sprzedawcy. Nie porównywanie parametrów. Porównywanie parametrów w tym momencie tak naprawdę już jest Allegro. Oni w tym momencie wprowadzili opisy produktów. To teraz jest już tylko krok do zlikwidowania Ceneo. No może trzy kroki, ale do tego może się to doprowadzić. To jeszcze było pytanie, ale nie pamiętam już jakie. W tym momencie działamy wyłącznie na zasadzie P R. Wyłącznie wywiady, jakieś informacje prasowe, pojawianie się na kampach, chociaż pojawianie się na kampach, aulach i tym bardziej traktujemy bardziej jako spotkania edukacyjne. Chcemy się dzielić tym, co żeśmy się nauczyli, robiąc to przez trzy miesiące, no bo przez sześć miesięcy powiedzmy, bo pomysł na produkt powstał w czerwcu, a w listopadzie ruszył. P R wystarczy, na początek oczywiście. Później już jest kwestia reklamy. Bez prawdziwej reklamy się już nie da niestety. No dobra, zostały jeszcze dwa screeny, które nie zostały odkryte. Są jacyś chętni do zgadnięcia?
Co oznacza słowo Manubia?
A Manubia to jest z łaciny zysk z rabunku. Ale niestety nie ma takiego screena. Nie, nie, dmuchana żaba też nie.
Ile osób jest w zespole?
Nie ma takiego pytania, ale jest nas trzy, no trzy i pół. Nikt nie jest w ciąży, zaznaczam. Osoba na zlecenie. No dobra. Pytanie było, czy korzysta z nas urząd skarbowy? To było bardzo popularne pytanie na auli. I ostatnie, czy na Allegro nas odetnie? Więc tutaj jest tak względnie, no powiedzmy, że Tomek dostanie kod. Okej, dziękuję bardzo. Miłego wieczoru.